Yo, jestem WasilieW z Pińkowskiego Podziemia, nie ma mi tu pierdolenia. Jest nawijka nowa freestyle'owa i wybucham niczym koktajl Mołotowa. I pierdolę te kurwy na GS-ie, co wjeżdżają tutaj na zakazie. Mamy w pale, to tutaj się dzieje. Nagram tu takiego kurwa rapa, takiego hip-hopa, że kurwa cała Polska się schowa. Każdego rapera tu pojadę i kogo kurwa rozjadę. Bo kurwa tu nawijam tak niesamowicie, a jakaś pała kurwa się spierdala, się pruje. Jakiś Kizo Sirizo, kurwa nie rapej, chuj nie artysta, kurwa jakiś chuj, kurwa, który w ogóle bez talencie. Nie ma kurwa pojęcia o muzyce, pierdoli bzdety i kurwa myśli, że jest fajny. Słuchają jego jakieś pojebane małolaty. Jo. Mówię ci to ziom. Jestem właśnie stąd. To jest moja wiocha, moja osada, którą kocham. Jestem z wiejskiego podziemia, nie ma mi tu pierdolenia. Pochodzę z wiejskiego schronu, niebogatego domu. Wchodzę z miejsca, gdzie z ziomkami się spotykamy, zioło jaramy, ale ja z ich nie jaram. Ja tylko walę i piję piwo i wino i dobrze z tym mi się czuję. I jest spoko, klimat, Spoils in the loco i fuck the police and the streets. Jebać kurwy, HWDP, JP na 100%. Tylko swoich szanuję i tutaj ze wszystkimi wszystko wyrównuję. Mówię ci to ziom. Jestem WasilieW, a WasilieW to znaczy Ważka, więc nie podważaj mojego zdania, bo wasza flaszka się wyleje i będziecie zdechnięci. A ważka, myślisz, że to jakiś kurwa śmieszny owad? Powiem ci tak, ważka to najbardziej wredne zwierzę wśród zwierząt. A wiesz dlaczego? Ponieważ zabija 95% swoich ofiar. W porównaniu do tygrysa, lamparta, jaguara, tigera czy innego chuja kota, to zabija tylko 60% swoich ofiar, a ważka 95%. <laughs> Pozdro ją. Elo, siemano, buongiorno.